W tę noc rozpoczynamy czas świąt Narodzenia Pańskiego. Co tak naprawdę świętujemy? Dlaczego te święta są tak bardzo świętowane? Można by powiedzieć, że zawierają w sobie tak wielką moc do świętowania, że świat próbuje te święta właśnie tak mocno przeinaczyć, tak mocno wykrzywić, ażeby świętowanie rozpocząć wcześniej, w momencie świętowania już o wszystkim zapomnieć i później wszystko może się co najwyżej skończyć jedną wielką przeceną tego, co zostało niesprzedane. A my właśnie nie chcemy przeceniać, chcemy właśnie doceniać, dowartościowywać tę noc, która skrywa w sobie wielką tajemnicę. Co więc tak naprawdę świętujemy? Świętujemy tajemnicę Bożej miłości. I faktycznie ta noc zakrywa w sobie zalążek, a właściwie zawiera już w sobie w całości tę tajemnicę Bożej miłości, tę całą tajemnicę odkupienia. Mówi o tym święty Paweł w liście do Tytusa, że ukazała się łaska Boża i że ta łaska polega na tym, że Pan Jezus odkupił człowieka po jego upadku. Odkupił z wszelkiej nieprawości. Odkupił z jego długów, które zaciągnął przez grzech, aby człowiek stanął przed nim na samym końcu swojego życia i na końcu czasów, czysty, nieskalany i gorliwy w swoich uczynkach. I właśnie ta noc zawiera w sobie tę tajemnicę nieprawości, zawiera w sobie tę właśnie noc duchową, tę ciemną noc, w którą człowiek popadł. I kiedy zdamy sobie sprawę z głębokości tej nocy, z jej ciemności, ciemności, do której wydawałoby się nie przenika żadne światło, to tym bardziej rozbłyska nad nami ta wielka miłość Boża. I ta noc rozpoczyna świętowanie tajemnic. Święto Narodzenia Pańskiego składa się z trzech mszy. Jak niegdyś biskup w Ziemi Świętej odprawiał mszę najpierw na polu pasterskim, później w Betlejem, a na koniec w Jerozolimie. Gdybyśmy przenieśli się w realia rzymskie starożytne, to byśmy powiedzieli, że pierwsza msza odprawiana w kościele w Bazylice Matki Bożej Większej, później u świętej Anastazji i z powrotem u Matki Bożej Większej, dlatego że w kościele w Bazylice Matki Bożej Większej znajdują się relikwie żłóbka. A więc Narodzenie Pańskie jest jest zawarte wokół żłóbka. Można powiedzieć, że orientuje się na żłóbek. I tenże żłóbek, który dane jest nam rozważać, zawiera w sobie ten wielki paradoks, tę właśnie tajemnicę tego, jak to się stało, że Bóg przyszedł do swoich, a jednak został położony w żłobie. I gdybyśmy później poszli dalej w tych formularzach naszych mszy, to mamy drugą mszę Narodzenia Pańskiego, to mszę o świcie mamy u świętej Anastazji, dziewicy i męczennicy. Anastazis znaczy zmartwychwstanie. W Narodzeniu Pańskim jest zawarte już zmartwychwstanie, jest zawarta tajemnica odkupienia. Jest już zawarte to, że Chrystus zostanie odrzucony przez swoich, że swoi go nie poznają. Ale jak później zobaczymy w ostatniej mszy Narodzenia Pańskiego, gdzie czytana jest Ewangelia, prolog z Ewangelii według świętego Jana, ten prolog, który jest czytany na każdej mszy świętej, to w tym prologu jest jednak na samym końcu napisane, że wszyscy ci, którzy nie z woli, nie z żądzy krwi, ale z Boga się narodziło, tym właśnie to słowo dało moc, aby być synami Bożymi. I dlatego mamy mszę pasterską, mszę anielską i mszę królewską, która przedstawia to, że Pan Jezus najpierw ukazał się tym najbardziej pokornym, niewielu osobom, później ukazuje się swoim uczniom, tym, którzy mają być właśnie aniołami, tym, którzy mają zanieść Jego Ewangelię na cały świat. I wreszcie w końcu objawia się wszystkim, objawia się wszystkim ludziom dobrej woli. Więc spójrzmy na to, jakie nasze w ogóle powinno być nastawienie wobec tej tajemnicy. Więc na początku, w tę noc, Kościół Święty nam podaje za przykład pasterzy. Pasterzy, którzy trudzili się, którzy w noc czuwali. Widzimy tutaj człowieka dobrej woli, który zajmuje się tym, co jest jego obowiązkiem, czuwa nad swoim stadem. Tym niemniej jednak w którymś momencie dostrzega ewidentnie działanie Boże, dostrzega wolę Bożą, coś nadzwyczajnego. I w tym momencie zostawia to, co było mu dane, podejmuje ryzyko i idzie za głosem Bożym.
niewątpliwie martwi się o to, co się stanie z jego dobytkiem. Być może pasterze troszczyli się o swój dobytek przez dużą część swojego życia. Być może to było ich wszystko, co było im tutaj dane, jeżeli chodzi o utrzymanie. Tym niemniej jednak idą za głosem Bożym i jaka jest konsekwencja tego, że poszli za głosem Bożym? Wracają w to samo swoje życie. Wracają w to, co zostawili, ale już z wielką radością, wielbiąc Boga. Dalej Kościół Święty daje nam przykład aniołów. Aniołów, którzy chcą człowieka doprowadzić do mądrości Bożej, którzy zwiastują człowiekowi radosną nowinę. Mówią o Mesjaszu, mówią o tym, który się wcielił, o tej niezwykłej tajemnicy i ich posłanie kończy się słowami: chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Słowa z Pisma Świętego, z rękopisu zostają przez tradycję Kościoła zmienione, po to, żeby pokazać właśnie, że tradycja jest nadrzędna nad Pismem Świętym. I tutaj w tym znaczeniu widzimy to, że aniołowie zwiastują zbawienie tak naprawdę wszystkim. Nie ma już w tym momencie podziału na Żydów, na pogan. Ten podział zostaje usunięty, bo najważniejsze kryterium, tak naprawdę to jest kryterium tego, czy ktoś jest człowiekiem dobrej woli, czy chce być zbawiony, czy chce również naśladować niejako tych aniołów, tak jakbyśmy powiedzieli apostołowie. Apostołowie, apostoloi to znaczy mniej więcej posłani, tak jak anioł, angelos właśnie znaczy posłany, posłaniec Boży. I dla tych wszystkich, którzy chcą przyjąć to posłanie i chcą być dla innych posłańcami, jest dobra nowina. Jest dobra nowina o zbawieniu. I wreszcie mamy przykład, mamy mszę królewską, mamy przykład króli, którzy również opuszczają swoje królestwo. Wiemy, że to opuszczają swoje miejsca, w których piastowali być może jakieś wielkie godności, jakieś wielkie funkcje. I tak to zazwyczaj bywa, że kiedy kogoś nie ma, to inni mogą mu to zwyczajnie zabrać. Więc też zostawiają tak naprawdę wszystko i idą za głosem. Jest to przykład wreszcie dla tych wielkich tego świata, wielkich, którym są poddane narody, aby oni uznali Króla Królów, Pana Panujących, uznali tę mądrość, która przewyższa wszystkie inne mądrości i tę władzę, która tak naprawdę rozdziela te wszystkie inne władze tutaj na ziemi. A więc jest to Znak do tego, żeby się ktokolwiek, kimkolwiek nie jesteśmy, aby się po prostu ukorzyć przed Stwórcą. Bo widzimy tutaj przykład pokory Syna Bożego, który już od samego początku zamierzał przyjąć ludzką naturę, jak powie święty Tomasz, który powiedział, jak czytamy w Psalmie drugim, do którego Ojciec powiedział: Ty jesteś moim synem, ja cię dziś zrodził. Ale też przeczytamy w innym psalmie, że radością jest moją pełnić Twoją wolę, mój Boże. Dlatego utworzyłeś mi ciało, abym pełnił Twoją wolę. Widzimy, że Księga Psalmów po tym pierwszym psalmie, który pokazuje tak jakby programowo, że są dwie drogi, już za chwilę w następnym psalmie już mówi o wcieleniu. Czyli ta mądrość uobecnia się w tym, który przyjmuje ludzką naturę. Przyjmuje ludzką naturę, a zatem upokarza się, pokazując nam przykład pokory. To właśnie ten przykład pokory to jest uosobienie mądrości, to jest uosobienie miłości. To jest ten przykład pokory, który chce nas tak naprawdę do tej swojej natury boskiej przyciągnąć, który przyjmuje ludzką naturę, który staje się dla nas ubogi, aby nas swoim ubóstwem ubogacić. I ten właśnie pokorny, ta miłość przychodzi w noc. Ta noc wielkiej tajemnicy jest przedziwna. Stańmy przy żłóbku. Zastanówmy się nad tym przykładem tej prostoty Bożej miłości, która do nas przychodzi. Zobaczmy na tę prostą scenę Syna Bożego, który przychodzi pomiędzy rodzicami, pomiędzy pasterzami, sceną uwielbienia, a jednocześnie tak bardzo prosta w swojej wymowie. Tak prosta, że dostępna tak naprawdę każdemu człowiekowi. I ta noc jednocześnie skrywa tajemnicę, bo nie jesteśmy w stanie tego pojąć. Jak to jest możliwe, że ten wielki Bóg przychodzi jako człowiek, jako małe dziecko. Jest to tajemnica, która jednocześnie nas kieruje na inną noc, na noc zmartwychwstania. I tak jak tutaj czytamy, że w tę noc rozbrysła światłość. I tak naprawdę, jak zobaczymy mszę Narodzenia Pańskiego, to jest skierowane wszystko na światłość. Światłość, nawet dzisiaj możemy zobaczyć, jak nas okoliczności kierują na źródło tej światłości.
Ta światłość rozbłyska nasze ciemności i zapowiada tam właśnie rozbłyśnięcie ostatecznej światłości w noc zmartwychwstania, która skrywa tę tajemnicę wiary, ten mrok, który wyłania światłość naszej nadziei, światłość zmartwychwstania. Kiedy popatrzymy na nasze życie, kiedy zastanowimy się nad tymi wszystkimi sytuacjami, kiedy wydaje się, że ta ciemność w naszym życiu dochodzi do takiej granicy, która już jest, która się wydaje nieznośna, której nie jesteśmy, wydaje nam się, że nie jesteśmy w stanie przejść. To jest moment, kiedy właśnie powinniśmy się skierować w tajemnicę tej nocy narodzenia, w tajemnicę tej nocy zmartwychwstania. Dlatego, że noce naszego życia skrywają ten blask światłości, światłości mającej się objawić. Ta noc, która jest spowodowana przez trud, przez prześladowania różnego rodzaju, przez ataki, ale też przez nasze po prostu zmagania z naszymi słabościami, z naszą pożądliwością, ze złym duchem, z tym, co przynosi świat, a przecież święta Bożego Narodzenia pokazują to zmaganie bardzo jasno. Tak ciężko jest przygotować się do tych świąt, tak ciężko jest później je przeżywać. I można by powiedzieć, że kiedy na zewnątrz już od listopada się rozświecają światełka, to my właśnie mamy przeżywać noc, mamy wchodzić w noc. I nawet grudzień nam to symbolizuje, że dopiero od momentu Narodzenia Pańskiego coraz jaśniej jest, coraz mocniej rozbłyska światło. I choć jesteśmy na ziemi, to tego światła będzie tyle co ciemności. Tak wynika z geografii. I w naszym życiu faktycznie jest. Bywają noce ciemne i bywają momenty światłości. To niemniej jednak my pamiętamy, że jakakolwiek noc nam się tutaj na ziemi nie przytrafi, to za tą noc kryje się światłość nieskończona, która czeka na nas wszystkich w niebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.